Podróżujemy z Alaski do Patagonii, przemierzając dzikie zakątki Ameryk. To już czwarty i zarazem ostatni odcinek z Alaski. Piękne krajobrazy, które widzicie, to Denali Highway. Zobaczcie je sami. Szutrowa droga znowu nas wita. Krajobraz zachwyca. Ciężko chyba cokolwiek innego mi powiedzieć. Przejedziemy sobie dzisiaj jeszcze parę kilometrów i zatrzymujemy się gdzieś na dziki nocleg. Popodziwiamy zachód słońca i nacieszymy się tą drogą. Przejechaliśmy dosłownie parę kilometrów Denali Highway. Już się zatrzymaliśmy na drona. No, ujęcia niesamowite. Spójrzcie na ten widok za mną. Micha mi się cieszy od ucha do ucha, bo strasznie mi to przypomina Dempster Highway, na której strasznie mi się podobało, więc trochę się czuję, jakbym tam wrócił. Tyle, że tu jest więcej gór i och, no super.
Tu Alaska, o której marzyłeś. To jest też Alaska, o której ja marzyłam.
Chyba tak.
<laughs> Phoebe? No ja też, Alaska.
Alaska!
Zatrzymaliśmy się w takim urokliwym miejscu, jak widzicie. No niestety pogoda zaczyna się psuć, zaczyna padać deszcz, ale jakoś ostatnio ta pogoda taka jest, że w południe jest jak cię mogę fajna pogoda słonecznie, a poranki i wieczory są już takie deszczowe, mroźne. Ale, co ważne, to dzisiaj pod względem dzikiej przyrody, wildlife'u mieliśmy naprawdę udany dzień, bo widzieliśmy 4 łosie, 4 niedźwiedzie, czyli mamy niedźwiedzia z trójką młodych, co jest w ogóle dosyć rzadkie i niespotykane. I do tego jeszcze tego ptaka. I jestem naprawdę ciekaw, czym jeszcze zaskoczy nas ta trasa, bo zapowiada się przepięknie. Przypomina mi trochę Dempster Highway, o czym mówiłem, ale no naprawdę, naprawdę jest tutaj ładnie.
Naprawdę nie jest tak, że my jemy sam makaron z sosem pomidorowym. Jesteśmy tu 3 miesiące, a zjedliśmy może ile? Z 15 puszek. To naprawdę nie jest taki, tak, że jemy to codziennie, ale akurat zawsze to nagrywamy.
Ola kłamie, tak naprawdę jemy makaron z sosem pomidorowym cały czas.
No ale jemy dzisiaj Z garnka, łyżkami, bo wczoraj robiliśmy te burgery i nie pozmywaliśmy, tylko wrzuciliśmy wszystko do worka i myśleliśmy, że pozmywamy dzisiaj. A dzisiaj pada na zewnątrz, a nasz zlew nadal nie działa.
A dzisiaj pada. Ale jutro robimy wielkie sprzątanie.
Mhm.
Trwa obecnie sezon dla myśliwych, także jest tutaj bardzo dużo facetów z wielkimi spluwami. Wszyscy mówią, żeby uważać, szczególnie na psy, żeby nie biegały luźno, żeby były na smyczach, a jak już mają biegać luźno, no to żeby miały specjalne pomarańczowe wdzianka, żeby myśliwy nie pomylił z dzikiem, jak to bywa.
Tutaj to nie z dzikiem, z małym niedźwiadkiem chyba.
Tutaj to w sumie no, w krzakach super dobrze ją widać, jak ma to założone. Potem o, druga łapka. I już ogólnie jesteśmy w miarę gotowi, już pies <laughs> na budowę.
Phoebe na budowę, bo... Ej, ona na Halloween dokupimy jeszcze mały hełm?
Ale ogólnie pies jest mocno w tym widoczny, nie?
No.
Także spoko, a to kosztowało chyba dolara. Niestety, nie dla wszystkich jest to szczęśliwy czas. Środek sezonu myśliwskiego. Jest to smutna gra w chowanego. Łosie mistrzowsko ukrywają się pomiędzy drzewami, lecz nie każdy wyjdzie z tego zwycięsko. Strzały rozbrzmiewają przez całą noc. Wczoraj cały dzień spędziliśmy tutaj, montując i przerabiając zdjęcia. Także sobie trochę odpoczęliśmy od jazdy, trochę nadgoniliśmy z materiałami dla was.
Zobaczcie, to łosoś, którego kupiłam w sklepie, coho, gatunek. Jak myślicie, ile to kosztowało? Poprawna odpowiedź mi 3 dolary. Rozumiecie to? 3 dolary. Ja będę dzisiaj tego łososia jeść sobie z makaronem w sosie. Wiem, że wiele osób by powiedziało pewnie, że to zbezczeszczenie takiego dzikiego łososia, ale po prostu nie chce mi się nic przygotowywać obok łososia, a mamy makaron ze wczoraj, więc no, jest makaron ze wczoraj, jest łosoś, trzeba to połączyć.
Chcesz mi powiedzieć, że zalejesz łososia sosem pomidorowym?
Nie!
<laughs> Nie? Ja bym zalał.
Nie, wiem.
<laughs>
Serwujemy makaron z dzikim łososiem. Oczywiście sklepowym. Ale też jest to fajne, że w sklepie można kupić dziko złapanego łososia. Normalnie w takim supermarkecie, nie?
Mamy mało prądu, żeby zagrzać wodę, ale Ola i tak myje głowę w zimno, w 3 stopnie, zimną wodą. Ja wolę mieć brudną głowę. No a dzisiaj wyjeżdżamy. Oczywiście standardowo znowu poranek z deszczem, pakowanie się w deszczu, to już tak od tygodnia tradycja. No i wyjeżdżamy, mam nadzieję, że się trochę przejaśni, żeby nam się podładował akumulator. Tam się troszkę słońce przebija, także mam nadzieję, że jeszcze chwila i wyjdzie zza chmurek i nas naładuje.
Zimno się robi.
Zimno, nie?
Zimno już jest naprawdę tak tydzień temu, a teraz? Teraz tydzień temu był sierpień, wrzesień, teraz jest listopad, grudzień, masakra.
Ja ci powiem, że ja jeszcze zweryfikuję to moje marzenie o mieszkaniu tutaj. <laughs> Wyruszyliśmy dalej. Kierujemy się w stronę pięknego jeziora Roosevelt. Trochę głęboko, ale przejedziemy. Przed nami kolejne brody rzeczne do przejechania. Pierwszy wygląda na najmniejszy. Akurat leciałem dronem, także widziałem, że dalej jest gorzej. Tutaj wygląda spoko, ale zobaczymy, jak będzie dalej.
Jesteśmy na bardzo, bardzo dzikiej, pustej drodze i właśnie przymierzaliśmy się, żeby przejechać rzekę. Ja już nawet podwinęłam spodnie, założyłam klapki, bo miałam iść przed autem i patrzeć, jaka jest głębokość. Zgasiliśmy auto i nie możemy go odpalić. W ogóle tak jakby prądu nie było. Konrad podłącza booster i zobaczymy.
Ładujemy z tego boostera. Powiem wam, jak to nie zadziała. Bardzo dobrze wydane 400 zł. Ze 100 dolców to kosztowało.
Będę szła przed autem i sprawdzała, czy nie jest za głęboko.
Bo ty jesteś dobrym pilotem.
Ja jestem dobrym pilotem.
No dobra, to Ola poszła, a my powoli jedziemy.
Łopanie! <laughs> Ale zimno.
A jeszcze jedno.
Tak?
No.
Dobra. Ty to chyba masz najlepszą żonę na świecie, co? Dawaj! Tata, jesteś dumny z córki Morsa?
Jesteśmy jakieś 2-3 kilometry od Roosevelt Lake, który polecał nam John, kanadyjski celnik, którego poznaliśmy. Tak jak widzieliście wcześniej, mieliśmy problem z odpaleniem auta. Peter pomógł, ale teraz zauważyliśmy, że świeci się kontrolka ładowania. No i nie fajnie. I niestety rezygnujemy z jeziora, mimo że to są, no co, 6 kilometrów w dwie strony, ale tfu, tfu, lepiej przejechać do przodu te 6 i być bliżej cywilizacji, aniż dalej. Kiedyś tu wrócimy, jeszcze je zobaczymy.
No, o ile w ogóle dojedziemy, bo te ładowanie to tak <laughs> trochę jakby chciała, nie mogło. Jest szansa, że się nam skończy prąd w aucie. I nie mówię tutaj o prądzie do ładowania telefonu, tylko takim do alternatora. Boisz się, że staniemy w miejscu?
Tutaj już nie, tam się zestresowałam na tej dzikiej drodze, pośrodku niczego. Tutaj jest już ruch, jest dużo aut, tu się już nie boję.
Że zawsze jakiegoś myśliwego o pomoc można poprosić, nie? Przed chwilą widziałem niedźwiedzia tak blisko w sumie z 30 metrów ode mnie, z Fibulą. I to było z rana, sobie wyszliśmy z Fifi na spacer i w okolicy auta to było i się tak kręcę i nagle stoję, patrzę, stoi, ja wiem, z 20-30 metrów ode mnie.
Ale uciekł od ciebie, uciekł jak cię zobaczył.
Tak, jak tylko jakby, bo zaszeleścił i wtedy ja go usłyszałem i on spojrzał na mnie, ja spojrzałem na niego, ja się zesrałem, a on uciekł.
Na kempingi.
Na kempingi przyłażą, bo tu są zapachy.
No.
Wyjechaliśmy już z Denali Highway. Cudowne, majestatyczne miejsce.
Mamy 500 km do granicy z Kanadą.
To mówię, że chcesz, to zaraz przekraczamy.
No 490, no to zaraz przekraczamy, dzisiaj przekroczymy.
I wyjeżdżamy.
I żegnamy się z Alaską. Już jest naprawdę tu zimno, to już trzeba się stąd zmywać.
No i na zimę przydałoby się mieć prysznic wewnątrz auta.
Tak, tak. A jeszcze zobaczymy, jak tam autko odpali <laughs> i chyba jedziemy. Dzisiaj też jest taki trochę sentymentalny dzień, melancholijny dla mnie. W Polsce, w Lubartowie są dwa wesela naszych przyjaciół. Mojej koleżanki z przedszkola i Konrada kolegi. Bardzo byśmy chcieli tam być z nimi, ze wszystkimi znajomymi i świętować i bawić się z nimi, no ale niestety.
Zaraz się przekonamy, czy w ogóle stąd odjedziemy. Jest problem z alternatorem, na pewno. Nie, znaczy z przekaźnikiem najprawdopodobniej, to jest część, która się tu psuje. Pada przekaźnik i nie ma ładowania akumulatora. I jak już odpalimy auto, to prąd z paneli idzie i z akumulatora hotelowego może iść na ten akumulator. Dzięki temu, że tak jest, choć nie powinno tak być, to nie jesteśmy uziemieni, także ten błąd ratuje nam życie. Mamy taki booster, to jest jak power bank. No i teraz jeżeli akumulator był nieładowany, to możemy go podpiąć i włączamy. O, kliknęło. No to Ola siada i zobaczymy, czy się nam uda odjechać, czy nie. Czyli jak widzicie, jedziemy w drogę, booster zadziałał.
Somewhere new. We watch the sky fade into the night. With you, my arms, nothing can go wrong. We'll fall asleep on a starlit beach, just us two. Somewhere new, somewhere new.
Jesteśmy na darmowym kempingu przy samej granicy między Alaską i Kanadą. Mieliśmy w sumie dzisiaj przekraczać granicę, ale stwierdziliśmy, że jednak się zatrzymamy wcześniej. I okazało się, że to jest taki darmowy kemping. Jest darmowe drewno, są super miejsca nad jeziorem, wystarczy się wpisać i tyle. Ponoć są gdzieś kajaki darmowe. No nie wiem, chyba trzeba ich poszukać. A może już zabrali na zimę, nie wiem. Teraz idziemy po drewno na ognisko, na nasze ostatnie ognisko na Alasce.
Tu jest, zobacz, drewutnia.
I to za darmo.
To darmo.
Tak wygląda dzisiaj nasze ostatnie obozowisko na Alasce. No, przyjemny, darmowy kemping dofinansowywany przez rząd. Ale co ciekawe, to jak zajechaliśmy tu, znaleźliśmy grilla. Teraz bardzo się zastanawiamy, czy ktoś po niego wróci, czy nie. Tutaj trochę to wygląda, jakby już na niego deszcz popadał i jakby chwilę stał. Nie chcielibyśmy komuś go zabrać, ale z drugiej strony, jeśli ktoś go zostawił i stoi na deszczu i moknie, no to po co ma się marnować? Drewno już znosimy, jest miejsce na ognisko, także sobie zrobimy ostatniej nocy ognisko. Może nie jesteśmy w jakiejś największej alaskańskiej dziczy, ale ta już była na Denali Highway i nie tylko. Szykujemy kolację i chill out.
Włączyłeś? Miałeś włączyć kuchenkę.
Ja tylko nagrywam. Włączyłeś, miałeś włączyć kuchenkę.
Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight.
Właśnie przyszliśmy wyrzucić śmieci i spotkaliśmy chyba taką osobę, która tutaj się opiekuje tym kempingiem. I wczoraj jak zajechaliśmy na nasze miejsce, stał taki grill. I teraz ten pan się nas pytał, czy chcemy go wziąć sobie. Jeżeli chcemy, to możemy. Bo może ktoś go zostawi dlatego, że nie działa, ale jeżeli działa, to będziemy mieli fajnego grilla. Wrzucimy go sobie na dach. Ale fajnie. <laughs> Coś, co jeszcze jest bardzo popularne na kempingach tutaj przez niedźwiedzie. I to jest taki pojemnik od niedźwiedzi na jedzenie. Teoretycznie, bo chyba nie wszyscy to robią, bo bardziej myślę, że ludzie w namiotach to robią. Zobaczcie, tu jest taka specjalna zapadnia pod spodem. Trzeba ją bardzo mocno wcisnąć. Tutaj jest taki ciucik i tutaj się trzyma jedzenie, żeby nie trzymać przy namiocie przy sobie, żeby nie zachęcać niedźwiedzia do podejścia. Tylko przychodzi się tutaj, zostawia się jedzenie i wtedy jest bezpiecznie. Fajne, bardzo mi się to podoba. Tak samo było na tym Grizzly Lake, tylko tam byliśmy w namiocie, tam z tego korzystaliśmy. Teraz jesteśmy w aucie, więc my i tak wszystko zamykamy, sprzątamy, wyrzucamy śmieci i tak dalej, więc nie korzystaliśmy dzisiaj z tego, ale dla namiotu jest to super. Co jest jeszcze dla mnie ciekawe, może nie każdy chce widzieć kible na kempingach, ale ja uważam, że to jest ciekawe. Ja jestem osobą, którą obrzydzają tojtoje i takie normalne toalety na postojach. I bardzo się bałam tych toalet, a one są naprawdę super. Bo to są takie toalety kompostowe, że po prostu jest wykopany dół w ziemi, ale to w ogóle nie śmierdzi.
Pachnie.
Już pachnie tutaj. W ogóle dzisiaj rano weszliśmy, tu pachniało domestosem. Ktoś o to dba, o wszystkie toalety praktycznie, w których byliśmy. Wisi zawsze papier. Zawsze tutaj też jest taki płyn do dezynfekcji z alkoholem pachnący i tak dalej, czyli też sobie można normalnie ręce po toalecie umyć. Oni to nie wiem, czy jakiś czas sprzątają albo dosypują czy jakiegoś nawozu, czy coś, ale nie śmierdzi, te toalety są naprawdę bardzo fajne. Jest to fajna alternatywa dla tojtoja i różnych tych innych takich toalet, które są u nas. Bez chemii, nie? I są czyste, papiery są zawsze, nie wiem, no u nas jak się autostradą jedzie, to te toalety straszą. W Niemczech też nawet, nie? A tu jest fajnie.
Kanada!
Jesteśmy w Kanadzie. Kochamy Kanadę za kilometry i litry, a nie mile i galony. W końcu znaki są w kilometrach, to jest takie super. No.